Któż ty? Któż ty jesteś? O!
Właśnie wiem. Chyba że ty tutaj przyszedłeś przed odcinkiem.
Nie. Nie ma innych wrogów. Gdzie on leży? To szkło trzeba będzie dać. No gdzie te krowy płyną, no? Fuck! Troszkę więcej jest takich. O, creeper!
Jest.
Takich, <laughs> wybacz. Dawaj sadzonki! Biję drewno.
Guzik.
Aaaa!
Fuck!
<laughs> Myślę, że tylko mnie rzuciłeś.
Umarłem.
<laughs> My God! Fuck! Jest dużo! Nie, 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 nie! Fuck, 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 fuck! O! Mocne są skurczybyki. Nie ma co zbierać, bo nie będę na pewno jej teraz wykorzystywał. Może akurat... Co to jest? Co to jest? Patrzcie, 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 patrzcie! Widzieliście to wcześniej? One tańczyły? No to jest niemożliwe, no. Nocz, no weźcie to naprawcie, błagam was, no krowa wchodzi po lianie na drzewo, no ja pierdolę, no. Wybaczcie, ale to jest masakra, to jest Minecraft, a nie jakiś ten. Boże, co to było? Przecież one po lianach wchodzą, to jest nienormalne. A więc pierwsze to takie pobliskie tereny, czy nas tu nic nie O! Jak mnie wystraszył! Gdzie on jest? Fuck! Pierwszy raz tak się wystraszyłem! Jezu! Jakie wejście smoka zrobił! Fuck off! Burza! No nie zabij się, błagam. Co za idiotka. O! Mamy jedną, weźmiemy przy okazji drugą. No jak pięknie! A patrzcie jak głęboko. <laughs> Ja! Nie mogę, nie! Wow! Co to było? <laughs> Nie wierzę, nie. Co to jest?
Kurwa! Ja pierdolę! Fuck! Czekajcie, sprawdź. Jebłem się w nogę, kurwa! Fuck, ała! Shit! Aaaa! Fuck! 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 Fuck, fuck, fuck! Aaaa! On wstał! Kurwa! O! No ja pierdolę! O! Zabił mnie! A! Zjadł mnie! O, moja noga! Fuck! Boże! Drogi! Fuck, ja się jebłem! Aha! Moja noga! A! Co to było? What the fuck? Wow! Fuck! Fuck! Fuck, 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 fuck! Aaaa! Creeper! Fuck! No nie pogrzące gnoju! Zabiję. No co teraz? Urosło coś? Urosło? Nie, nic. No gdzie mi tu chodzisz, pedale jeden? Co ja mówiłem? Stanie, jak go zostawimy? Ciekawe. <laughs> Fuck! Oh! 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 Fuck, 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 fuck! Oh, uciekaj! Ej, podobno się bić nie dało. Fuck, co to było? O! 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 No tu gdzieś jest Enderman. A! Fuck! Fuck, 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 fuck! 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 A! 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 Fuck, rzucił mną, znów mnie rzucił! Nie da! Fuck, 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 fuck! Herobrine! Palę się! O! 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 Umarłem, no! Co to było? Co za hajt?